Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapewne pamiętacie filmy, które robiliśmy, testowe filmy, które robiliśmy na laserach o charakterystyce G, GM, CL6, porównawczo badając, jak lasery traktują powierzchnię, w jaki sposób charakterystyka G i GM robi powierzchnię taką delikatnie chropowatą, a jak zachowują się inne urządzenia. Dziś chciałem pokazać Wam nowe urządzenie w naszej ofercie, dość od niedawna, ze względu na to, że komponenty zostały unowocześnione i będzie to bardzo ciekawe moim zdaniem urządzenie. Myślę, że dobrze wypadnie na naszym filmie, aczkolwiek zastrzegam od razu, że aby nim pracować, wymagane jest troszeczkę większe przeszkolenie. Będzie to model LightWave 300TH. Załączyłem urządzenie i zobaczcie, z jaką niewiarygodną prędkością będzie robił to, na czym się troszeczkę potykały inne urządzenia, jeśli chodzi o prędkość. Nie wiem, czy dobrze widać to, ale powierzchnia jest naprawdę bardzo, bardzo delikatna. Ona sprawia wrażenie nawet troszeczkę spolerowanej. Ja zrobię tutaj jeszcze jedną próbkę. Zobaczcie, jak jest niewiarygodnie krótki czas obróbki. Przepraszam, muszę przeciągnąć sobie odciąg zanieczyszczeń. Pół filmu będzie zepsuty, ale trudno. Prawda, że szokujące? Charakterystyka TH ma to do siebie, że jest taką charakterystyką półpolerującą. Zobaczcie, to jest bardzo gruba warstwa lakieru, przepraszam, farby, ale powierzchnia jest szokująco piękna. Znacznie lepsza od modelu G, co ciekawe. No, jest to najnowsze rozwiązanie, stąd moje wielkie podniecenie, że tak to się realizuje. Bardzo fajny laser. No cóż, no, mogę tylko zaprosić, żebyście Państwo odwiedzili nas, zobaczyli, jak on działa live. Jeśli tak czyści aluminium z całkiem konkretnej farby, no to już jest wrażenie. Zapraszam serdecznie. LightWave 300TH, a ja czyszczę sobie dalej.
No jak dla mnie szokujące, naprawdę. Siedzę w tej branży wiele lat, ale rezultat jest petarda. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego najlepszego.